Cześć, jest <clears throat> niedziela. Hałas, który słyszycie, to moja zmywarka. Dziś na śniadanie będę miała gofry tostowane, jakieś dwa i kawę, jak zwykle. Moja kawa. Smacznego! Hej, jest niedziela. Słyszycie dziennik, ale nieważne. Jest niedziela, dziś na obiad ja i Giuliano mamy cannelloni, który pierwszy raz robiłam w swoim życiu, więc miejmy nadzieję, że to jest dobre. Smacznego! Hej, jest poniedziałek. Ja oczywiście zbieram się do pracy, a na śniadanko będę miała swoją kawę w kubku z Polski, a do tego muesli taki z kawałkami owocy i <clears throat> będę to jadła z jogurtem cytrynowym, a do tego jeszcze będę piła tutaj sok. Tylko że nie wiem, jak się nazywa ten owoc po polsku, będę napisać gdzieś. A do tego na obiad dzisiaj, bo przyniosę obiad ze sobą do pracy, będę miała cannelloni, te co zostało wczoraj. No. Hej, dziś jest wtorek. I znowu na śniadanie mam goferki tostowane, kawę z przepięknym kubku z Ikei. Tutaj mam sam sok co wczoraj. To jest ten owoc, ja nie wiem, jak się on nazywa po polsku. I na gofry będę miała trochę dżemu z owoców leśnych. O, tak wygląda moje śniadanie. Smacznego!
Nadal wtorek i znowu ja. Jak wiecie, ja przywiozę ze sobą obiad do pracy. Chciałam wam pokazać, co dzisiaj zrobiłam. Tak naprawdę nic takiego, bo wczoraj wróciłam bardzo późno z pracy, więc nie chciało mi się nic gotować. Ale dzięki Bogu miałam ogórki. Przywieziono mi od mamy z Polski, która wróciła właśnie. Moja mama wróciła parę dni temu, więc przywiozła mi ogórki, śledziki. O! A tutaj mamy piadina. Piadina to jest takie coś a la ciasto kebaba, tylko że to jest inaczej zrobione, a w środku włożyłam. I to jest takie wielkie, o, takie coś jest. To takie wielkie. I można w tym wkładać tak naprawdę co się chce i potem to się rozgrzewa. A ja dodałam po prostu tylko w środku ser, bo ja jakoś mało ostatnio jem sera, więc dodałam właśnie tego sera. To jest taki ser robiony specjalnie dla tostów, więc on się będzie trochę topił, bo w pracy mam tylko mikrofalówki, więc musiałam coś wymyśleć. O. A tutaj są moje owoce. Tylko trzy, bo one są bardzo słodkie i strasznie dużo cukru mają w środku. Ja nie wiem, jak się one nazywają po polsku. Napiszę tutaj gdzieś wam. Dobra, pojemniki oczywiście z Ikei. Wszystkie. No. I oczywiście będę ze sobą brała wodę. Ja normalnie w pracy piję litra wody. O. No i to by było na tyle na wtorkowy obiad. Hej, jest wtorek. Jest czas na kolację. Dzisiaj zjemy razem z Giuliano hamburgery ze świni i z serem. Tutaj mały aperitif, który mi Giuliano przygotował. Późno wróciłam. A tu jest sałatka, znaczy no surówka z marchewek. No. I to by było na tyle. Smacznego! Hej, dziś <clears throat> środa. Na śniadanie będę miała to samo co wczoraj, tylko że bez dżemu, bo jakoś tak nie chce mi się myśleć o czymś innym, więc goferki, sok z granatu i kawa z mlekiem. Trochę za dużo mleka dodałam do tej kawy. Dobra, nieważne. No. A zjem i zaraz Wam pokażę, co będę miała na obiad. Smacznego!
Tu mamy mój środowy obiad. Tu są spaghetti z sosem. Sos to jest taki pesto z orzechów. A tu jest mała sałatka z pomidorami takimi małymi, z oliwkami i kaperi. Do tego oczywiście przygotowałam już olej, który będę przywieźć ze sobą, żeby się nie wylał. No. I tyle. Jakieś owoce jeszcze muszę wziąć. Mandarynkę na pewno. No. I tyle. Miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia wieczorem. Pa! Hej! Jest środa wieczorem. Jemy kolację. Przepraszam, ja już zaczęłam, no zapomniałam po prostu. Dzisiaj mamy brukselki z boczkiem i tutaj trochę parmezanu jest i tak dalej. A tu jest cordon bleu, nie wiem, czy to jest sprzedawane też w Polsce. To jest po prostu pierś z kurczaka pokrojona na pół i w środku jest ser i szynka, a potem jest panierowane. Ja po prostu go tak kupiłam gotowego i rozgrzałam na patelni. O, tyle. No, a potem jeszcze mamy chleba tutaj i pizzę, focaccia znaczy. No. Smacznego! Hej, jest dziś czwartek. Dziś jedziemy do Mediolanu razem z Giuliano do pracy. Więc jakieś szybkie śniadanie, żeby mi się nic nie stało w samochodzie. To są sucharki z dżemem, z owoców leśni. Tu jest mój sok z granatu, którego uwielbiam, a tu jest moja kawa z mlekiem. Dzisiaj dobrą ilość mleka dodałam. No i super kubek z Ikei, bardzo go lubię. No, to by było na tyle. Smacznego i miłego dnia życzę. Pa!
Dziś piątek. Jak mówiłam wczoraj, nie pokazałam Wam, co zjadłam, bo byłam w Mediolanie. Tak naprawdę na obiad jadłam hamburgera w ciągu 15 minutach. I wczoraj wieczorem jadłam pizzę. Mam zdjęcie tej pizzy, więc na pewno zobaczyliście już. A dziś już jest piątek i dziś mam, jak mam zwykle, mam kawę, a do tego będę miała jeszcze goferki, które się gotują. Właśnie się gotują, znaczy <clears throat> po prostu jestem za bardzo zmęczona, żeby pomyśleć o czymś innym na te śniadanie. No, dzisiaj też nie zobaczycie, co będę miała na obiad tak z filmikiem, tylko pokażę Wam zdjęcie, jak nie dwa, bo po prostu w piątek mamy taką tradycję w pracy, że wychodzimy wszyscy razem na obiad, więc no po prostu między ludźmi jakoś tak mi się nie chce gadać <laughs> z kamerą, a tak naprawdę to mamy tak zawsze mało czasu na ten obiad, że no tyle. O, a jeszcze sok na pewno dodaję do tego, z granatu na pewno. No i to by było na tyle. Do zobaczenia wieczorem i smacznego.
Hej, dziś piątek wieczorem. Tu nasza kolacja. Jest tu resztki z tamtego wieczoru, to znaczy brukselki z boczkiem. Tu jest koper, surówka z koper. Bardzo prosta, bardzo ją lubię. To jest zrobione z musztardą. I to są takie krokiety z ryby. Nie wiem z jakiej ryby, bo ja po prostu je kupiłam mrożonych i teraz zjem pierwszy raz, więc powiem Wam, czy to dobre, czy nie. To by było na tyle. No i do zobaczenia i smacznego. Pa!
Hej, dziś sobota, jest rano, bo ja jadę na bazar, ale chciałam pokazać śniadanie dzisiejsze. Jak zwykle kawa z mlekiem i to jest sok z granatu, a tu jest muesli i w tym kubku z Ikei, który pasuje właśnie do kubka. O.
Będę jadła jogurt właśnie z müsli, a jogurt jest z owocami i z müsli też, więc chcę zobaczyć, jak to będzie razem wyglądało. No, to by było na tyle. Smacznego!
Hej kochani, dziś sobota wieczorem zapomniałam nakręcić filmik na obiedzie, przepraszam, ale dziś na kolację jesteśmy w domu, a przygotowałam szaszłyki, które były przygotowane w piecu, więc powiem Wam, jak to nam smakowało. A dzisiaj przygotowałam też taką tartę słoną. Ona w środku ma cukinię i resztki w ogóle co jest i ser. Jakbyście chcieli przepis takiej tarty, która może być zrobiona ze wszystkim tak naprawdę. Ja jak mam resztki, to robię coś takiego. Ja często ją robię, więc napiszcie na dole, jeżeli byście chcieli taki przepis takiej tarty. O, i tyle. Potem jeszcze Wam pokażę, jak będzie wyglądał nasz deser. No, smacznego! A na deser mamy tutaj truskawki z cukrem, a potem będziemy jedli faworki. No, to by było na tyle. Już biorę się do <laughs> jedzenia, bo oczywiście Giuliano musiał dodać śmietanę bitą, więc tutaj mi <laughs> miga, że mu smakuje. No, dobra, to by było na tyle. Smacznego jeszcze raz i do zobaczenia jutro. Pa!